Centrowanie koła w domowych warunkach jest bardzo proste, zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Na pewno ogarniecie to sami. Macie tak naprawdę szprychy po prawej i po lewej stronie koła i analogicznie te po prawej stronie będą ciągnęły felgę w prawą stronę, te po lewej stronie będą ciągnęły felgę w lewą stronę i przechodzimy do konkretów.
Do centrowania nie potrzebujecie żadnych specjalistycznych narzędzi, wystarczy Wam Wasz palec. Przykładacie go do widelca, przykładacie go do felgi i kręcicie kołem. Teraz jeśli cały czas delikatnie felga muska, palec jest idealnie, może być felga przekrzywiona albo w tą stronę będzie się robiła szpara, albo w tą stronę będzie Wam po prostu popychać palec. I teraz musimy temu przeciwdziałać, czyli jeśli macie felgę, która robi szparę, czyli jest krzywa w tamtą stronę, to bierzecie szprychy po tej stronie i dosłownie tą szprychę dokręcacie o ćwierć obrotu lub tą szprychę dokręcacie o pół obrotu i sąsiadujące szprychy po tej stronie o ćwierć obrotu. I tak samo, jeśli felga pcha Wam palca, czyli jest za mocno w tą stronę, bierzecie szprychy od tamtej strony i robicie to samo, czyli tą o ćwierć obrotu lub o pół obrotu i sąsiadujące po tamtej stronie o ćwierć obrotu i w ten sposób felgę sobie wyprostujecie i będzie wtedy idealnie. Ja do tego używam tak naprawdę zwykłego metalowego klucza z tego mojego zestawu, o którym ostatnio mówiłem w filmiku, lub można kupić za, nie wiem, dziesięć złotych takie klucze, które mają też gumową osłonkę w tym miejscu i Wam nie porysują szprych.
Jeśli nie centrujecie koła pięćdziesiąt razy w tym sezonie, to na pewno będzie ok. Jeśli natomiast centrujecie już któryś raz z kolei, bo często krzywicie koła, no to może być tak, że naciągając szprychy one będą bardzo, bardzo sztywne. I teraz można działać zupełnie odwrotnie, czyli po prostu jeśli znowu musicie wycentrować i widzicie, że te szprychy są bardzo, bardzo sztywne, normalnie kamień, to po prostu zamiast naciągać, to szprychy po drugiej stronie popuszczacie i będzie to wszystko dobrze działało.